Jest pan jednym z twórców medycznej racji stanu. Dlaczego pan jako politolog, dyplomata, pracownik naukowy zaangażował się w działania związane z poprawą sytuacji Polaków w obszarze zdrowia?
A ponieważ zrozumiałem, że jeżeli tym się będą zajmowali tylko eksperci od ochrony zdrowia, lekarze, nawet menadżerowie od ochrony zdrowia, to zawsze będzie ten temat pozostawał w jakimś takim zamkniętym kręgu, ważnym, najważniejszym, ale jednak zamkniętym kręgu specjalistów. Że trzeba zacząć o tym rozmawiać trochę inaczej, trochę prostszym językiem, zrozumiałym także dla ludzi, którzy na co dzień nie zajmują się ochroną zdrowia, nie leczą, nie kierują szpitalami, ale im zależy, ponieważ widzą, że to jest najważniejszy problem społeczny. I moim zdaniem, kiedy jest jakiś taki nabrzmiały temat społeczny, jedynym sposobem, żeby go rozwiązać, jest otworzyć go na inne środowiska, tak żeby nagle zaczął interesować także tych, którzy dotychczas nawet im do głowy nie przyszło, żeby się tym zająć.
No właśnie, ostatnio takim jednym z głównych, przewodnich tematów dyskusji okołowyborczej jest zdrowie Polaków. Niemal w programie każdej partii wyborczej znalazła się ochrona zdrowia. Ale wszyscy mówią przede wszystkim o onkologii. Dlaczego właśnie o onkologii?
Po pierwsze, bardzo się cieszę z tego faktu, że ten temat stał się jednym z głównych tematów kampanii, dlatego że w demokratycznych społeczeństwach to jest najlepszy sposób, żeby załatwić jakąś sprawę. Bo w końcu już nikt nie będzie mógł powiedzieć, czy wygra ten, czy wygra tamten, czy my, czy oni. Każdy będzie musiał coś z tym zrobić. Dlaczego onkologia? No najbardziej chyba przemawia do wyobraźni, a jednocześnie ma duże znaczenie społeczne. To jest bardzo dużo zachorowań, bardzo dużo osób tym w różny sposób dotkniętych, nie tylko osobiście, ale także bliscy chorują, przyjaciele chorują, czyli taki temat, powiedzielibyśmy, medialny, widoczny i on jest w stanie, tego rodzaju tematy są w stanie wokół siebie skoncentrować uwagę szerszych grup społecznych, a także polityków. A to jest najważniejsze, no bo na końcu politycy decydują. I przecież o to nam chodziło, żeby zainteresować polityków i to wszystkich partii.